Syndicate z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. To była gra. Wtedy jeszcze Peter Molyneux faktycznie rewolucjonizował elektroniczną rozrywkę, a nie jedynie to obiecywał. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym wyszedł sequel tej izometrycznej, cyberpunkowej gry akcji z elementami taktyki, znany jako Syndicate Wars. Potem jeszcze w dwa tysiące dwunastym wykorzystano markę do stworzenia koopowej strzelanki pierwszoosobowej i mogłoby się wydawać, że izometryczny Syndicate już nie wróci. A tu niespodzianka. Z pomocą Kickstartera z głównym projektantem Syndicate Wars za sterami taka koncepcja rozgrywki powraca. Nazywa się to Satellite Reign. Hmm, satelity? Panowanie? Witajcie, nazywam się Tomek Drabik, znany także jako Quaz, a z tego materiału dowiecie się, o co biega w sprzedawanym w ramach wczesnego dostępu na Steamie Satellite Reign. To znaczy z tym tytułem to chyba chodzi o to, że akcję obserwujemy z kamery umieszczonej na satelicie czy coś w tym stylu i że panujemy nad naszymi agentami, więc satelitarne panowanie. Mniejsza z tym. Jeśli ktoś nie grał w Syndicate, a podejrzewam, że takich ludzi nie brakuje, bo gra ma już, hmm, rany boskie, dwadzieścia dwa lata, to podpowiem, że to był taki fajny tytuł, w którym kierowaliśmy czterema agentami megakorporacji pod koniec dwudziestego pierwszego wieku, którzy to agenci karabinem, miotaczem ognia i strzelbą Gaussa walczyli o wpływy z innymi korporacjami. Ot taki tam codzienny kapitalizm w najczystszej formie. I tu w zasadzie mamy to samo, ale ładniejsze i nowocześniejsze. Tutaj też wrażenie robi śliczne, futurystyczne miasto skąpane w światłach reklam odbitych od wiecznych kałuży. Nasi agenci hakują terminale, zakradają się do zamkniętych kompleksów, pozyskują broń, którą potem dział badawczy rozbiera na kawałki i uczy się reprodukować, a także od czasu do czasu strzelamy do strażników lub też skradamy się. W ogóle zaskakująco wiele tu skradania. Grając co chwilę pakowałem się w jakąś misję, którą mogłem teoretycznie próbować rozegrać siłowo, ale rozsądniejsze wydawało się zjeżdżanie do celu po jakimś kablu, przemykanie między patrolami, wyłączanie kamer i hakowanie zamkniętych drzwi. Co zabawne, gra ma system osłon, więc grając w to miałem trochę wrażenie grania w nowego X COMa, ale takiego rozgrywanego w czasie rzeczywistym, nie turowego. Chowałem się tu za obiektami, aby pozostawać niezauważonym przez patrole, albo aby zyskać przewagę i ochronę podczas strzelanin. Satellite Reign jest jeszcze w wersji pre-alpha, więc głównie można tu zobaczyć, jak działa mechanika rozgrywki oraz miasto, ale poza tutorialem, kilkoma bardzo podobnymi do siebie misjami i zastraszającą ilością błędów jeszcze tu za wiele nie ma. Ale ogromny potencjał widać jak na dłoni, bo bieganie naszymi agentami, z których każdy posiada swoją klasę postaci i zestaw umiejętności, już teraz działa fajnie. Samo miasto wygląda też naprawdę genialnie. Te reklamy, deszcz, antygrawitacyjne pojazdy, barwnie odziani przechodnie i niebanalna architektura przestrzeni pełna kładek, pasaży i innych nietypowych przejść. Widać, że twórcy wiedzą, jak uciec od nudnego schematu ulic ułożonych w kratkę.
Może to wina mojego starzejącego się kompa, ale gra wydaje się póki co okrutnie niezoptymalizowana. U mnie lubiła huśtać się między jedenaście a trzydzieści pięć klatek na sekundę, a wyłączenie wszystkich opcji graficznych pozwoliło mi w danej lokacji pozyskać może ze dwie trzy klatki. Ale mówiąc to, nie tyle narzekam na grę, bo to przecież pre-alfa, co tłumaczę się, czemu ten materiał tak niepłynnie wygląda. Niemniej ta wersja już pokazuje, że jest tu spory potencjał i że twórcy wiedzą, co robią, więc jeśli ktoś tęskni za klasycznym Syndicate, zdecydowanie powinien mieć Satellite Reign na oku. Chociaż z zakupem to bym się jeszcze wstrzymał, dopóki gra nie wyjdzie ze stanu niemowlęcego. Cóż, udanego cyberpunkowania. Game on!